Ej, idziemy razem do Action zobaczyć, jakie znajdziemy tam dzisiaj nowości. Chodźcie. Widać po mnie, że mi się dzisiaj nic nie chce? Chyba widać, co nie? Wy, ja, Action, dres, kok. Idealny dzień i ta pogoda. Ale ja powiem Wam szczerze, że ja tak lubię te dni. Ja lubię sobie w ogóle pochodzić po sklepie, pooglądać, mi to chilluje. Patrzcie, mamy te kubki do czekolady. No myślałam, że już ich nie będzie, ale naprawdę i tak została ich dosłownie garstka. Z nowych kubków nie jestem pewna, ale chyba są te, bo te na 100%, tych jeszcze nie widziałam w ogóle, są mega. I te też są ładne, takie trochę jesieniarskie przez te kolory. Przyznajcie, że te misy są przepiękne. Ta brązowa jest w ogóle moją ulubioną. I te w ogóle takie podstawki, chyba ich też nie było. Ej, ale czadowe, mamy takie foremki do robienia czekoladek. Czy to brzmi jak wyzwanie? Jak tu byłam z około miesiąc temu, to na pewno były te małe domki, ale nie było tych dużych. No to to już normalnie kamienice Wrocławia. I bo ja mam do Was takie pewne pytanie. Czy to jest jeszcze dla nas zakazana strefa, czy już wchodzimy w nią i przeglądamy? Wiecie, o co chodzi? Jak ja tylko w nią wejdę, to już się zaczyna. Musicie wiedzieć, że to jest uzależnienie, że jak my raz wejdziemy w ten ciąg, to już tak do grudnia, do końca. Mijając te krasnale, które wręcz po prostu prześladują człowieka, mamy tutaj nawet naprawdę fajne rzeczy. Te lampeczki całkiem ciekawe i takie w miarę masywne. Pojawiły się też takie dyfuzory. Mamy takie jeszcze grzybki. Tak się prezentuje ich gama kolorystyczna, słuchajcie. No i takie jabłuszka. Ej, dobra, ale te grzybki bardziej mi się podobają i jakoś bardzo przekonuje mnie ten do siebie. No tego lusterka chyba jeszcze nie widziałam. A patrzcie, jakie fajne. Kiedyś ogólnie nie mogłam znaleźć dla siebie żadnej fajnej ramki do domu w Action, a teraz widzę, że pojawia się coraz więcej w fajnym stylu. I ta bąbelkowa, ale jest bardzo fajna, tylko szkoda, że taka drewniana. Liczyłam na to, że znajdę może jakieś świece do świecznika, wiecie, na przykład w dynie, w jakieś takie fajne jesienne wzorki, a znalazłam zebrę i panterkę. Także jeśli wiecie, gdzie znajdę takie, to dajcie mi znać. Przechodząc, zwróciłam uwagę na ten wazon i w ogóle bardzo mi się podoba jego kształt i kolor. I kosztuje tylko 30 zł. Mega spoko. Ej, ale te miseczki w kształcie listka, mega spoko i w ogóle są w różnych odcieniach. Oczywiście, że dyniowych też nie brakuje, ale te jakoś mniej mi się podobają. Widziałam, że jest teraz ogromny szał na te kapcie, bo weszły aktualnie do Action. Ja widziałam jeszcze w tym sklepie brązowe, ale zostały tylko pojedyncze sztuki. Dajcie znać, czy mieliście już je w tamtym sezonie i jak się sprawdzają jakościowo. Słuchajcie, tak chodzę, chodzę i wychodziłam, no kusi mnie ten domek, nie ukrywam, bo sama, słuchajcie, mieszkałam w kamienicy, ale w takiej za dziecka. Swoje 19 lat przeżyłam, w sumie 20 w niej. No chyba wychodzę, no. Takie dość bardzo jesieniarskie te nasze zakupy i to w sumie w jednym kolorze. No i to w sumie tyle z tych naszych zakupów. Tak się naoglądaliśmy, że zaczęło padać, no. No ten nasz jesieniarski mood.